Znów mamy dla Państwa wieści z dróg i znów niestety tragiczne. Kamil Smerdel, witam Państwa i zapraszam na Panoramę Lubelską. W programie między innymi tragedia na drodze. Powiemy też o pilotażowym programie ochrony stawów, a także o Dniu Statystyki Polskiej. Niemal czterdziestu kierowców wpadło za jazdę na podwójnym gazie. Coraz częściej dochodzi też do wypadków z udziałem motocykli. Policjanci podsumowali weekend na drogach regionu. Do tragicznego w skutkach wypadku doszło na drodze krajowej numer siedemdziesiąt cztery w Kocudzy w powiecie janowskim. Nie żyje kierowca. Po uderzeniu w bariery przeleciał na drugą stronę i wpadł do rowu. O szczegółach Filip Karman.
Na miejscu zdarzenia interweniowały cztery zastępy strażaków i śmigłowiec lotniczego pogotowia ratunkowego. Życia kierowcy motocykla nie udało się uratować.
Dwudziestoletni kierujący motocyklem uderzył w znak drogowy, który znajdował się na wysepce. Jechał w kierunku Janowa Lubelskiego. Zginął na miejscu.
Powodem była najprawdopodobniej nadmierna prędkość. Do drugiego śmiertelnego wypadku w trakcie weekendu doszło w miejscowości Żerdź w powiecie puławskim. Zginął trzydziestodwuletni kierowca auta osobowego. Sporo było też wykroczeń. Mandat w kwocie pięciu tysięcy złotych będzie musiał zapłacić młody kierowca z Lublina. Wpadł podczas kontroli z wykorzystaniem policyjnego wideorejestratora na ekspresowej dwunastce. Prędkość zawrotna, bo prawie dwieście kilometrów na godzinę.
Za kierownicą samochodu siedział mieszkaniec Lublina. Jakież było duże jego zdziwienie, kiedy policjanci poinformowali go, jak, jaką przekroczył prędkość. Okazało się, że mężczyzna przekroczył prędkość o ponad siedemdziesiąt jeden kilometrów na godzinę.
Wypadków i kolizji tylko minionej doby na drogach regionu było czterdzieści sześć. Nadal trafiają się osoby z zatrzymanymi uprawnieniami. Wkrótce konsekwencje za takie czyny będą surowsze, bo nad zmianami pracuje rząd.
Proponujemy, żeby taka osoba, która nie zastosuje się do zatrzymania prawa jazdy i wsiądzie za kółko i stwierdzi to policja, miała zatrzymane uprawnienia na stałe i dopiero po pięciu latach będzie mogła ubiegać się o nabycie tego typu uprawnień.
Projekt jest na etapie prac legislacyjnych. Zmiany obejmą też pijanych kierowców, a amatorów jazdy na podwójnym gazie także w województwie lubelskim niestety nie brakuje.
Tylko w ciągu minionych dwóch dni wyeliminowaliśmy z ruchu ponad trzydziestu siedmiu pijanych kierujących. Tylko w ubiegłym roku policjanci z drogówki na terenie naszego województwa ujawnili prawie trzy i pół tysiąca kierujących pod działaniem alkoholu. Jest to bardzo zatrważająca liczba.
Policjanci apelują o trzeźwość za kierownicą.
A motocykliści do kierowców o patrzenie w lusterka. Wypadki z udziałem jednośladów nie zawsze wynikają z brudnego czy dziurawego asfaltu.
Kierowcy samochodów, którzy o nas y, zapomnieli, i to są główne przyczyny właśnie wypadków i kolizji y, luty, marzec, kwiecień wśród motocyklistów.
W ubiegłym roku na drogach województwa lubelskiego doszło do ponad stu wypadków z udziałem motocyklistów. Zginęło dziewiętnastu. Filip Karman, Panorama Lubelska.
Bezpieczeństwo na drodze oprócz wyobraźni kierowców zdecydowanie podnoszą także ich umiejętności. Dlatego Ośrodek Doskonalenia Techniki Jazdy w Lublinie regularnie prowadzi szkolenia. Z okazji Dnia Kobiet jego instruktorzy spotkali się z paniami.
Jazda na trolejach jest wymagająca, bo samochód prowadzi się podobnie do sklepowego wózka. W ten sposób instruktorzy symulują realny poślizg.
Myślę, że bardzo fajne i to już w jeździe takiej bardziej prywatnej, w sytuacji zagrożenia, że wpadamy jednak w ten poślizg i trzeba sobie radzić, a tym naturalnym odruchem jest, że sprzęgło, hamulec i próbujemy się zatrzymać, a tu jednak samochód leci w bok. Więc żeby umieć manewrować kierownicą i żeby sobie radzić, żeby wyjść jednak z tego poślizgu.
Ale atrakcji było dużo więcej. Instruktorzy duży nacisk położyli na reagowanie w sytuacjach kryzysowych. Ważne, by robić to w warunkach kontrolowanych.
Ja akurat tutaj obsługuję płytę poślizgową, gdzie wykonujemy hamowania awaryjne, próbujemy też nie rozbić się o kurtynę wodną, będziemy próbowali też omijać z różnych prędkości, tak żeby nasze kierowniczki zobaczyły, jak to jest, kiedy ta prędkość się zmienia. Czasem nieznacznie, bo tylko pięć albo dziesięć kilometrów na godzinę.
Różnica, jak widać, jest kolosalna, bo droga hamowania wydłuża się o kilka metrów. To odległość, która na ulicy może być na wagę ludzkiego życia.
Bardzo interesujące doświadczenie.
Nie było strachu żadnego o siebie, o samochód?
Trochę był strach, no ale zatrzymałam się przed tą kurtyną. Zobaczymy, jak będzie przy wyższej prędkości.
Nie dziwi więc frekwencja. Kobiety w zdecydowanej większości próby sprawnościowe pokonywały własnymi samochodami, a to ważne, bo chodzi o hamulce czy opony.
I to właśnie testują tutaj nasze panie. Już dzisiaj słyszałem, że po takich próbach opony idą do wymiany.
Fajna akcja, można spróbować nowych rzeczy, można zobaczyć, jak się zachować w przypadku jakichś wypadków, dachowań i tak dalej. Fajna sprawa.
Dlatego nie dziwi frekwencja tego weekendowego szkolenia.
W ciągu dosłownie godziny przyszło do nas już pięćdziesiąt pań i cały czas przybywają i cały czas y, są i cały czas chcą jeździć.
Czuć, jak ten samochód ucieka tył, tak?
Z policyjnych statystyk wynika, że kobiety powodują mniej wypadków od mężczyzn. Rzadziej też popełniają wykroczenia i rzadziej decydują się na jazdę na podwójnym gazie.
Do dziesięciu lat pozbawienia wolności grozi czterdziestopięcioletniemu mieszkańcowi powiatu tomaszowskiego. Usłyszał zarzuty znęcania się psychicznego i fizycznego nad żoną i naruszenia czynności narządu ciała oraz kradzieży rozbójniczej. Rodzinny dramat miał trwać od kilku miesięcy. Zakończyła go dopiero kolejna awantura domowa, którą przerwali policjanci.
Na miejscu okazało się, że czterdziestopięcioletni mężczyzna wszczął awanturę, podczas której dusił żonę i groził jej pozbawieniem życia. Następnie zabrał jej oszczędności, a kiedy chciała je odzyskać, rzucił się na nią, szarpał i uderzał po głowie. Funkcjonariusze natychmiast zatrzymali agresora i przewieźli do policyjnej celi. Kobieta zdecydowała się opowiedzieć mundurowym o zachowaniu męża.
I dlatego śledczy postawili mu prokuratorskie zarzuty. Sąd zastosował wobec czterdziestopięciolatka środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania na okres trzech miesięcy. A teraz powtarzamy nasz apel. Powtarzamy, bo jak pokazują statystyki, nasz wczorajszy nie do wszystkich dotarł. Wciąż płoną trawy i wciąż najczęstszą przyczyną pożarów są celowe podpalenia. Tylko od wczorajszego poranka strażacy do tego typu interwencji wyjeżdżali ponad sto dwadzieścia razy. Pożar przy Grodzkiego w Lublinie był jednym z największych. W ciągu kilkunastu minut spłonął niemal hektar łąki. Ogień osiągał wysokość czterech metrów, a z żywiołem walczyły trzy zastępy straży pożarnej. W całym kraju od początku weekendu interwencji strażaków w podobnych przypadkach było ponad siedemset. Niektóre były bardzo groźne, bo ogień oprócz traw zajął też samochody czy nieruchomości. Za wypalanie traw grozi, grozi wysoki mandat do pięciu tysięcy złotych. Większe problemy mogą mieć rolnicy, bo oni muszą liczyć się z utratą dopłat bezpośrednich. Zdrowie w Panoramie Lubelskiej. W stolicy naszego województwa ruszył pilotażowy i bezpłatny program kompleksowej opieki nad osobami z wczesnymi objawami chorób stawów. Ma skrócić czas oczekiwania na konsultację reumatologiczną, bo jak przypomni za chwilę Izabela Śledź, szybka diagnoza to skuteczniejsze leczenie.
Tutaj boli pana? Tak. Jak tak robię? Przy takim ruchu? Mhm, przy takim? Tak.
Ból dziś już jest mniejszy, ale jeszcze kilka dni temu był nie do wytrzymania. Na tyle, że pan Łukasz trafił karetką na oddział ratunkowy.
To się nie da tak normalnie funkcjonować. Jak jest ten ból, to no nie ma, nie można wstać, u, usiąść, ciężko jest leżeć.
Ból stawów lub kręgosłupa to może być sygnał problemów reumatologicznych.
To przede wszystkim ból, ale także obrzęk stawów obwodowych, czyli pogrubienie obrysów, bolesność przy palpacji, przy dotyku tych stawów. Natomiast w przypadku kręgosłupa jest to ból tak zwany zapalny, czyli ból, który występuje najczęściej w nocy, wybudza pacjenta wcześnie rano.
W takiej sytuacji warto udać się do swojego lekarza rodzinnego albo innego specjalisty w celu skierowania na szybką ścieżkę diagnostyki.
I ewentualnego leczenia w Uniwersyteckim Szpitalu Klinicznym numer cztery w Lublinie, który prowadzi pilotażowy program kompleksowej opieki nad osobami z wczesnymi objawami chorób stawów.
To muszą być objawy, jeżeli chodzi o zapalenie stawów obwodowych, wcze-, wczesnego zapalenia stawów, czyli których czas nie przekracza sześciu miesięcy. Natomiast przy zapalnym bólu kręgosłupa mówimy o, tutaj o objawach utrzymujących się powyżej trzech miesięcy.
Albo tak, dziesiątego stycznia miało być.
Najważniejszy jest czas. Im szybciej będzie postawiona diagnoza, tym leczenie jest skuteczniejsze.
Można skutecznie leczyć i to, ta skuteczność leczenia jest tym większa, im wcześniej rozpoczniemy leczenie.
Pan Łukasz miał szczęście. U niego reumatoidalne zapalenie stawów zdiagnozowano bardzo szybko.
Po dwóch tygodniach już zaczęliśmy jakieś tam leczenie.
Ale w Europie pacjenci czekają średnio dwadzieścia cztery tygodnie od pierwszych objawów zapalenia stawów do konsultacji reumatologicznej. Pilotażowy program kompleksowej opieki nad osobami z wczesnym zapaleniem stawów ma przyspieszyć to leczenie.
Oglądają Państwo główne, niedzielne wydanie Panoramy Lubelskiej. Proszę spojrzeć, co jeszcze między innymi przed nami. Podsumowanie Europejskiego Kongresu Samorządów i Festiwalu Gier Planszowych w Lublinie. Ale wcześniej krótko o polityce. Kolejny przypadek niszczenia materiałów wyborczych w regionie, tym razem w Białej Podlaskiej. Oto szczegóły. Nieustaleni dotychczas sprawcy wycięli podobizny Rafała Trzaskowskiego z jego banerów wyborczych, między innymi w Białej Podlaskiej. Banery były rozwieszone legalnie. Straty oszacowano na trzysta złotych, a o incydencie bialską policję powiadomili przedstawiciele lokalnych struktur Platformy Obywatelskiej. Taki akt wandalizmu może zostać potraktowany jako wykroczenie. Karą za taki czyn może być grzywna do pięciu tysięcy złotych lub nawet ograniczenie wolności. Kolej na kolej w Panoramie Lubelskiej. Od dziś obowiązuje bowiem nowy rozkład jazdy P K P. W Lubelskiem zmiany są kosmetyczne. W skali kraju także są mniejsze niż w przypadku korekty grafika połączeń z grudnia. Podróżni korzystający z dworców i przystanków w województwie lubelskim powinni zwrócić uwagę na kilkuminutowe zmiany godzin odjazdów pociągów. Tym razem w regionie uruchomiono jeden nowy przystanek, Biała Podlaska Wschód, o czym wspominaliśmy we wczorajszej Panoramie Lubelskiej. Na płynność połączeń nie powinny wpływać żadne remonty. Kolejna zmiana rozkładu jazdy pociągów planowana jest na czternastego czerwca. Wówczas należy spodziewać się nowych połączeń do miejsc wakacy- wakacyjnego wypoczynku.
Z torów wracamy na drogi. Tym razem po to, żeby poinformować kierowców o dobiegających końca robotach budowlanych przy ulicy Węglarza w Lublinie. Ratusz zapewnia, że nie ma opóźnienia, a w październiku ma być wydane pozwolenie na użytkowanie nowej arterii.
Cała droga już jest jakby zrobiona. Jesteśmy, właściwie prace brukarskie też są zakończone. Ten układ jezdni jest doprowadzony po prostu do tej warstwy wiążącej. Ta ostatnia warstwa, już, już czekamy po prostu na ten ostatni etap. Oświetlenie jest tutaj na, przy zbiegu ulic właśnie Walecznych, Strzembosza, jest już sygnalizacja.
Przedłużenie ulicy Węglarza do Trześniowskiej ma mieć półtora kilometra. Najdłuższa część to droga dwujezdniowa z dwoma pasami ruchu w obu kierunkach. Inwestycja pochłonie blisko czterdzieści dziewięć milionów złotych. Zdecydowana większość środków na ten cel pochodzi z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Pozostajemy w temacie związanym zarówno z torami, jak i z drogami, bo transport i z jednych, i z drugich korzysta. A właśnie transportowców postanowił zachęcić do współpracy samorząd Dęblina. Obniżył im stawki podatku o połowę. Oto szczegóły.
Po tym kryzysie covidowym branża transportowa w ogóle przeżywała kryzys, więc mówimy, zaryzykujemy, prawda, w tym sensie, że zmniejszymy bardzo wydatnie, można powiedzieć, podatki. No i pomysł się, można powiedzieć, jak gdyby sprawdził, ponieważ na dzień dzisiejszy mamy już wymiar w stosunku do roku dwa tysiące dwudziestego czwartego wyższy niż obecnie, czyli ryzykując, okazało się, że ryzyko się opłaci i można powiedzieć przedsiębiorców, którzy rejestrują jak gdyby swoją działalność w Dęblinie, jest więcej, co z korzyścią jest również dla naszych obecnych, można powiedzieć, transportowców, którzy po prostu mogą więcej przeznaczyć pieniędzy na swój rozwój. Przede wszystkim obniżyliśmy podatki dla naszych przedsiębiorców w Dęblinie, co spotkało się z dużym, można powiedzieć, zrozumieniem, do tego stopnia, że jeden z naszych przedsiębiorców przyszedł i powiedział: macie ode mnie dwa kursy dla młodzieży za darmo, bo on akurat prowadzi taką działalność autobusową, jest to związane z autobusami.
Samorządowe sprawy nie tylko transportu dotyczą. O problemach, wyzwaniach, sukcesach i znaczeniu wsi oraz miast rozmawiali uczestnicy dziesiątego Europejskiego Kongresu Samorządów, który odbył się w Mikołajkach. Wzięli w nim udział także przedstawiciele naszego regionu.
Liderzy z kraju i Europy spotkali się, by poruszyć kwestie społeczne, transformację cyfrową i zrównoważony rozwój.
Chcemy przedstawić refleksję, inspirację i promocję.
Dyskusje dotyczyły tych kluczowych wyzwań, ale przede wszystkim przyszłości lokalnych wspólnot.
Samorządy powstały trzydzieści lat temu jako jeden z głównych składników budowanego od tamtego momentu demokratycznego państwa prawa i w zgodnej opinii nie tylko ekspertów uznaje się, że jest to najlepsza z reform, jaka została przeprowadzona w naszym państwie. Ja bardzo ciepło i głęboko w sercu mam zakodowane to zdanie o tym, że podobnie jak domy budujemy od fundamentów, tak Polskę budujemy od rozwoju tych lokalnych społeczności.
W rozwoju samorządów aktywnie uczestniczą także uniwersytety. To ich wkład przyczynia się do budowania potencjału samorządowego.
To tutaj jest siła sprawcza, siła intelektualna, która napędza nie jeden region w kraju, więc nie zamykamy się z akademickością w murach. Współpraca z miastem, tak jak w naszym wypadku z miastem Lublin, współpraca, współpraca z samorządem województwa, współpraca z samorządami powiatowymi, to jest coś, co przede wszystkim nam daje korzyść w naszych badaniach naukowych, ale samorządom daje pewne, pewien know-how do swojego rozwoju.
Tegoroczna jubileuszowa edycja Kongresu Samorządów była okazją do wypracowania wspólnych rozwiązań, bo wyzwania globalne swoje odzwierciedlenie mają na tym lokalnym poziomie.
Ma kolosalne znaczenie nie tylko dla urzędników. Korzystają z niej naukowcy, lekarze, kierowcy i, i długo można by wymieniać tych, których życie bez statystyki byłoby zdecydowanie trudniejsze. O czym w dniu Święta Statystyki Polskiej opowie jeden z jej fanów, Emil Paliwoda.
Statystyka prawdopodobnie o nas wie wszystko, ale czy my wiemy wystarczająco dużo o statystyce i statystykach? Na przykład to, że Główny Urząd Statystyczny jest tą polską instytucją, która najdłużej nieprzerwanie posługuje się niezmienioną nazwą. No to akurat ciekawostka. A takich ciekawostek w urzędach statystycznych to znajdziemy bez liku i być może o te ciekawe ciekawostki zapytam Państwa i mojego gościa. Jest nim pan doktor Krzysztof Markowski, dyrektor Urzędu Statystycznego w Lublinie. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Czy jest jakaś instytucja publiczna, która ze statystyki i waszych opracowań nie korzysta?
Szczerze mówiąc, to trudno mi jest sobie wyobrazić jakąkolwiek instytucję, czy także i osoby fizyczne, czy studentów, którzy z naszych danych by nie korzystali. To jest misją statystyki, żeby dostarczać wiarygodnych, rzetelnych, niezależnych i dobrej jakości danych dotyczących zarówno stanu, jak i zmian, które zachodzą, czy w społeczeństwie, w gospodarce, czy środowisku naturalnym. I to dla użytkowników zarówno krajowych, jak i międzynarodowych.
Wyobrażam sobie, że zakres państwa zainteresowania rozwija się.
To prawda, badamy potrzeby naszych użytkowników, one są bardzo duże. Nie zawsze jesteśmy w stanie je zaspokoić, ale robimy wszystko, co w naszej mocy, aby ta otwartość i dostępność tych danych była jak największa. Chciałbym dodać, że polska statystyka zajęła drugie miejsce na sto dziewięćdziesiąt pięć krajowych urzędów statystycznych pod względem otwartości i dostępności tych danych. Każdy może siąść przed komputerem, wejść na naszą stronę i zobaczyć te dane, które go interesują.
Jeżeli ktoś dzisiaj spóźnił się z życzeniami dla pracowników urzędów statystycznych, to jest dobra okazja, a jeszcze jedna w tym roku, akurat w tym roku, bo to się dzieje raz na pięć lat, że będziemy mieli dwudziestego października Światowy Dzień Statystyki i wówczas wyrazy sympatii jak najbardziej również są zasłużone i mile widziane.
Statystyka od lat cieszy się sympatią, ale mogą na nią liczyć także gry planszowe. Świadczy o tym chociażby zainteresowanie festiwalem gier planszowych w Lubelskim Parku Naukowo-Technologicznym. Spotkali się tam nie tylko gracze, wśród nich ci najlepsi, ale także twórcy gier oraz specjaliści z dziedzin, które świat gier rozwijają.
Różne drogi wiodą od pomysłu do stworzenia gry. Niektórzy twórcy zaczynają od wyboru odpowiednich mechanik.
W moim przypadku najpierw idzie temat, potem do tego jest dobierana mechanika. No i staram się, wiadomo, że mam tam jakieś swoje, prawda, zboczenia gameboardowe, natomiast staram się nie, nie robić tego per naśladownictwo, tylko, tylko wymyślać po prostu swoje motywy, które gdzieś też gracze urzekną w jakiś sposób.
I tak powstał prototyp gry Prześladowani.
Jesteśmy umiejscowieni w drugowojennym Krakowie i staramy się utworzyć komórkę ruchu oporu, e, wykorzystując do tego zdolności, umiejętności naszych postaci, e, jednocześnie próbując wykiwać e, okupanta.
Do jej premiery jeszcze kilka tygodni. Szybciej można będzie pograć na planszy w strzelankę znaną z monitorów komputerów.
Jeden z graczy porusza się ukrycie na planszy, stara się skradać przed Niemcami, gdzie drugi stara się tego gracza znaleźć i zabić. Strzelanie też jest ważne, żeby dosta- dostawać bonusy za atakowanie.
Najwięcej premier ukazuje się jesienią. Gracze znad Wisły wcale nie muszą czekać na spolszczenia zachodnich hitów. Polscy twórcy należą do światowej elity.
Są dobrze przyjmowane te tytuły na świecie.
A przykład takiego, powiedziałbym, Wiedźmina wśród gier planszowych?
Wiedźmina wśród gier planszowych, no to na przykład na pewno Nemesis. I to jest właśnie gra polskiego twórcy, zresztą pochodzącego z Lublina. I ona jest, też odniosła wielki sukces na świecie, nie tylko u nas w Polsce.
Zabawa przy planszówkach jest tym lepsza, im bardziej plastyczna wyobraźnia graczy. Tę może pobudzać jakość wykonania lub mapy światów, do których bramą staje się plansza.
Czasami zwracają się do mnie ludzie, żebym opracował jakiś świat od podstaw.
Czyli wymyślił od, od samego początku całą geografię, e, e, zaludnienie, politykę państwa.
Festiwal Gier w Lubelskim Parku Naukowo-Technologicznym to wydarzenie interdyscyplinarne.
Uczestnicy prelekcji mogą się dowiedzieć na, różnych rzeczy na naprawdę ciekawe tematy. O bardzo szerokim przekroju, od filozofii po geografię, historię, kulturę. Do tego mamy strefę dla dzieci, gdzie dzieci mogą wziąć udział w turnieju, porywalizować czy wziąć udział w grze terenowej.
To trzecia edycja Festiwalu Gier.
Zanim pokażemy Państwu planszę końcową Panoramy Lubelskiej, jeszcze kilka istotnych informacji, między innymi związanych z pogodą. Rozpieszcza nas ona w ostatnich dniach, ale czy tak będzie nadal? Ja nie wiem, ale wiem, kto wie. Marta Gogłoza już niebawem o tym Państwu opowie. Prognoza na najbliższe godziny i także na jutro. Dziś jeszcze oczywiście Panorama Lubelska w jej wieczornej odsłonie o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Spróbujemy w ekspresowym skrócie podsumować to, co wydarzyło się w niedzielę w województwie lubelskim, ale będzie też dziś na antenie T V P trzy Lublin o sporcie, o tym, jak przebiegały rozgrywki w naszym regionie, jak radzili sobie przedstawiciele lubelskich zespołów różnych dyscyplin. O tym dowiedzą się Państwo z magazynu sportowego o godzinie dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć. To wszystko teraz, ale jeszcze kilka ciekawych propozycji, jak przed chwilą powiedziałem, T V P trzy Lublin na dzisiejszy wieczór dla Państwa ma. Warto dlatego być z nami. Do zobaczenia.